Siemanko, jesteśmy w Krakowie i będziemy testować jedzenie.
Co?
Ty, <laughs> co myślisz o pizzy, Krzysiu?
Zjadłem już.
Dobra była?
Dobra była.
Kubuś?
Jest dobra.
Jest dobra, jest dobra.
Mhm.
Dobra, co ja myślę, to zadaliśmy chwilę temu pytania na Instagramie, więc czekamy na wasze odpowiedzi. I pamiętajcie, żeby zaobserwować Sześciopawła na Instagramie, gdyż następny podcast będzie zrobiony głównie z waszych pytań. I w komentarzach, i na Instagramie. Więc pamiętajcie, żeby zaobserwować jego Instagram, bo to jest bardzo ważne.
O wow. Będzie specjalny post pod te pytania.
Tak, dokładnie tak będzie, więc wbijajcie na jego Instagram, bo to będzie bardzo ważne.
Pizza mi się rozkleiła.
Gdyż jesteśmy tutaj w trójkę z nowym gościem, o którym jeszcze nie było ani słowa, który prawie nic się nie wypowiedział, bo Paweł zaczął gadać o pizzy zamiast o swoim koledze.
W Krakowie.
Dzień dobry.
Bo pizza jest lepsza. Przedstaw się, Kubuś.
Jestem Kubuś.
<laughs>
Czemu ja myślałem, że ten podcast będzie dobry content?
Jest.
Kuba, powiedz coś o sobie, powiedz o tym, jak poznałeś Sześciopawła i o tym, jak on cię zainspirował, żebyś był teraz tutaj.
Łączy nas biznes, tak?
Tak.
Sześciopaweł, jak wiadomo, kręci biznes na każdym możliwym kroku.
Właśnie tak.
Wozi się autem, a bardziej jego szofer się go wozi autem.
Czasami też się sam wożę. Ale łączy nas właśnie to, że wozimy się ekskluzywnymi autami, nie?
Biznesowe relacje. Tak.
No. Kubuś ogólnie sam mi sprowadzał mojego kabrioleta. Jak go sprowadziłeś?
Z Ameryki, tak?
Z Ameryki.
Kontener.
<laughs> Może zadali nam już jakieś pytanie? <laughs> Jak ja to mogę sprawdzić w ogóle?
Wejdź na swoje story i zjedź w dół, i zjedź w dół.
Pa, tu, no, tu i w dół, w dół.
<laughs>
Nawet nic nie wyświetlił.
Jest, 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 jest!
Jest.
Mamy pierwsze pytanie. Od kiedy chodzisz na siłkę i od kiedy jesteś taki ogromny i przystojny? <laughs> No to tak. <laughs> Na siłkę chodzę już... On z rok już chodzę, nie?
To już dużo.
A przystojny jestem od urodzenia.
To już... Tak.
Tak.
To już naprawdę bardzo...
Mamy pokazać dowód?
Pewnie.
Pewnie, pokazuj, pokazuj.
Mamy tu właśnie takie ten. No, no, no. Takie zdjęcie jest.
No to ja to sobie ułoż tak jak chcesz.
Rodzinne, tego typu.
Jest takie właśnie tutaj jaki przystojniacha. Ja cię kręcę. No.
A tu obok jeszcze większy siedzi.
Jeszcze większy. Taki sam, tylko trochę większy, no.
Tylko starszy troszkę.
No.
A tu jeszcze kolejny przystojniacha.
Właśnie tak.
W czapeczce.
No i co?
Mały kucharzyk.
Mały kucharzyk, dokładnie.
To mogę odstawić.
O, możesz odstawić.
A dlaczego jestem taki wielki? Tryharduję bary na siłowni, wiadomo jak jest. Ma być szeroka jak szafa.
Tak jest.
Gdzie pracujesz? O, widzisz. Follow-up do pytania.
No właśnie, to może takie nawiązanie jakieś.
No, może właśnie...
Tylko o którą teraz pracę chodzi?
No widzicie, że to są live pytania, live podcast, live odpowiedzi.
Live odpowiedzi. Prosto z Krakowa.
Gdzie pracuję? To zależy. Ja bym powiedział, że pracuję tam, gdzie jest najwięcej pieniędzy.
I też są wartościowi ludzie, z którymi można też kręcić biznesy.
Są wartościowi ludzie. Właśnie, bo znajomości rzeczywiście mają swoją wartość czasami większą od pieniądza. Czasami.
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 W niedzielę będzie śnieg.
Tak?
Będzie śnieg.
O kurde. I co, dużo nasypie?
Nasypie.
<laughs> Nasypie. Dobrze, Krzysiu, co się dzieje? <laughs>
Nic. Myślę, że oddaję mniej więcej to, jak teraz się czują nasi widzowie.
Może stestujemy teraz ciasto.
O właśnie, stestujmy ciasto.
Jest to ciasto... Już testowaliśmy wcześniej trochę. Ale <laughs> jest to ciasto czekoladowe.
<laughs> Ze specjałem w środku.
Specjalnym nadzieniem.
Mhm. Dobra, nie?
Wypełnione miłością.
Jak wspominasz podstawówkę? O proszę, niezłe pytania. Myślę, że dobrze wspominam. Trochę nudziarze, trochę nie nudziarze, ale ogólnie było przyjemnie. No, myślę, że miałem fajną podstawówkę.
Ja pamiętam, jak siostra mi kiedyś mówiła.
O kurde, kadet dzwoni.
O, dobrze. Dawaj, ja przerwiemy później.
Poczekajcie.
Halo? Dzień dobry.
Jesteś na głośniku na podcaście.
Halo?
O, ho, ho.
A, nie mamy zasięgu tutaj.
<laughs> W Krakowie nie ma zasięgu, no.
Czekaj, zadzwonię na Messengerze może. Nie mamy zasięgu tutaj.
Ale zaraz, zaraz się właśnie O!
Nie mamy zasięgu. Mogę na Messengerze zadzwonić? Dobra.
Chyba może.
Chyba można.
Jak ty wspominasz, Kubuś, swoją podstawówkę?
Ja jeszcze powiem coś o twojej podstawówce.
O mojej?
Tak, że moja siostra jeździła też tym Mercedesem wtedy do Olkusza.
O, widzisz. No.
Tam gdzie chodziłeś do podstawówki i zawsze jeździłeś z takim ochroniarzem jednym.
Z ochroniarzem?
No, był taki.
A był taki jeden, no.
I właśnie mówiła, że jest taki jeden chłopak z takiej małej miejscowości, który kiedyś będzie wielki.
No. No kurczę, no i widzisz.
I się spełniło.
Wizjonerka.
Wizjonerka.
Wizjonerka. Co było najfajniejszego?
Było bardzo dużo śmiesznych ludzi.
Śmiesznych ludzi dużo. O,
Ale
Kurde, już dzwoni.
widzisz.
jest kadet.
Odbierz, odbierz.
Dobra.
Jest kadet. <clears throat>
Witamy kadeta.
Witam. Dodzwoniłem się na podcast pana Sześciopawła.
No tak, właśnie pan się dodzwonił.
Jak najbardziej.
No to dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja chciałem pozdrowić serdecznie razem z moją babcią, która mi będzie smażyć zaraz jedzonko, bo idę na jedzonko.
Kogo? Uhuhu. No.
No i chcę powiedzieć, że Krzysztof Roś jest bardzo niegrzeczny, ponieważ on lubi 14-latki.
Co?
No może...
Ja mam nawet wiadomość głosową, w której mówi, że
A jakieś dowody są? Są jakieś dowody?
Myślę, że się dogadamy po podcaście.
<laughs> Są jakieś dowody?
Zapytam o szczegółowe informacje.
ja
Halo?
mam nawet wiadomość głosową, mogę przesłać na Messengerze, w której
Wiadomość głosową?
Głosową? No nie!
Krzysztof Roś mówi w języku angielskim, że lubi 14-latki.
Wiecie co, ja wychodzę.
Ale że Krzysio jest taki...
No, proszę dać mi kontakt na Messengerze, to ja
Czemu wybrałem ten temat?
Pewnie.
wyślę wiadomość.
Już do ciebie napiszemy w takim razie.
W takim razie już studio, menadżer ze studia właśnie pisze.
Dobrze.
I co, dasz nam taką głosówkę?
Dobrze, a więc ja będę musiał kończyć rozmowę, ponieważ moja babcia się niepokoi o to, bo muszę iść jeść.
Aha.
Lecz wiadomo, zostanie przesłana po tym, jak się ze mną skontaktujecie.
Chyba odsuń trochę od mikrofonu, bo jest za głośno.
Tak jest. To tak.
Dobrze.
Smacznego.
A co będziesz miał na obiad?
O właśnie.
A na obiad? A nie wiem, prawdopodobnie może jakieś mielone albo naleśniczki.
O, a może mielone w naleśniczku?
No. <laughs> Ja cię kręcę. To by było niezłe.
O, może.
To jest dobre połączenie.
No.
Chętnie bym zjadł. Powiem wam panowie tak, na następnym podcaście bardzo duża szansa, że się pojawię, jeśli mnie zaprosicie.
O właśnie. No dobrze.
Oczywiście.
Myślę, że...
To może możemy zrobić w trakcie podcastu jakieś gotowanie.
O kurczę!
O, widzisz, to jest dobry plan,
Dobre, dobre! To jest dobry pomysł, no. A jesteś wartościowym podcasterem, widzę, że masz ciekawe informacje,
<laughs> Ja nie ma żadnych informacji.
którymi się chcę podzielić.
Żadnych
którymi się chcę podzielić.
Już
O, widzisz.
informacji nie ma.
nawiązałem już kontakt i czekamy na...
Dobrze.
Kontakt jest nawiązany, łapka w górę wysłana.
Nie!
Lubimy tego typa.
Dobrze.
<laughs> Lubimy,
On nie ma żadnych
<laughs>
ale
informacji.
Dobrze.
jeszcze nawet nie odczytał.
To
Dobrze, to w takim razie czekamy na...
dobrze, ja zaraz wszystko sprawdzę.
Dobrze.
Ja dziękuję bardzo za rozmowę. Widzimy
Też dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
się za tydzień. Wyślę zaraz wiadomość dowodową i dziękuję za rozmowę.
Pewnie, że tak. To my dziękujemy.
Też dziękujemy bardzo.
Powodzenia.
Powodzenia.
Powodzenia, smacznego obiadu.
Dobranoc.
Smacznego, dobranoc.
Co to miało być w ogóle?
Krzysiu, mamy na ciebie brudy.
No...
Nie macie nic, nic nie wysłał, nie ma żadnych dowodów, jest tylko samo słowo.
Jesteś pewien?
Słowo przeciwko słowu.
Słowo! O, widzisz.
Jego słowo, nie moje słowo.
Już jest słowo.
No właśnie.
No.
Jak to jest jeździć kabrioletem?
O właśnie. To nie jest tak, że fajnie czy nie fajnie. <laughs>
Trzeba popatrzeć na to z dwóch stron.
Właśnie. Niby z przodu jest fajnie. Z przodu ładnie wiucha. Są lepsze emocje. Fajnie, fajnie, nawet samochód fajniej słychać, nie?
Mhm.
Ale na przykład z tyłu kolegom to niektórym jest zimno. Właśnie tak.
Zimno jest z tyłu, tak?
Zimno jest z tyłu, no.
A w lato też czy nie?
W lato nie. W lato jest właśnie przyjemnie z tyłu.
Tylko w zimę jest zimno.
Ej.
Tylko jak się wozi trzy koleżanki, to te dwie z tyłu zawsze narzekają, że mają potem włosy takie, wiesz, rozwiuchane, nie?
O! Tutaj już nawiązaliśmy właśnie kontakt z
<laughs> Nawiązaliśmy kontakt.
Jak widać.
kontaktem naszym.
Podejdź kamerę, pokaż tylko.
Tutaj.
Nie wiem, czy nie musisz kliknąć na telefon, bo jest nie w fokusie. <laughs> Nie tak, debilu.
<laughs>
A.
No dobrze.
O! Czekaj.
O.
I like 14 years old girls.
Oh my god!
O! Po
To jest AI
Po
angielsku!
wygenerowane.
angielsku!
Poliglota!
To jest AI wygenerowane.
Poliglota, proszę bardzo!
Gwiazda angielskiego Erasmusa w takim razie tu się tam...
W takim razie chyba tak.
Nie wiem, czy było słychać w ogóle przy mikrofonie.
14-letniej Hiszpanki.
Jeszcze raz.
Ale słuchajcie.
I like 14 years old girls.
Jak słychać, są tam niedokładności.
To jest Krzysztof Roś.
Dlatego, bo jest to wygenerowane przez AI i wzięto mój głos z moich filmów na YouTubie i wygenerowano takie nieprawdziwe informacje i wiadomości z
Ciekawe.
To jest...
mojego głosu.
Jedyną osobę, którą znam, która generuje swój głos AI, to jesteś ty, Krzysiu.
Kręcisz sam na siebie baty?
<laughs>
No bo filmy trzeba robić masowo, a nie mam czasu mówić.
I wygenerowałeś sobie właśnie taki dźwięk.
Nie wygenerowałem tego, po prostu
Może właśnie do każdej 14-latki coś takiego wysyłasz. I co? I widzisz, kadet podszył się pod 14-latkę
kadet był u mnie i nagrywał film.
Latkę. I...
i dostał taką właśnie wiadomość.
Wiadomość. I on był sprytniejszy.
No.
A jak wytłumaczycie drugą część tej
Sprytniejszy był.
I like 14 years old girls.
wiadomości?
No bo się trochę zawahałeś, bo w trakcie nagrywania głosówki kadet powiedział ci, że jest kadetem. Ale nie zdążyłeś tego usunąć.
Więc zrobiłem...
No i co,
Tak.
Tak.
Krzysiu?
Nie wycofasz się już.
Nie wycofasz się już.
No dobra. Kadet był u
Nie masz...
A może to ty jesteś tą 14-latką?
mnie.
O wow! A może to ty? <laughs> A może to ty?
<laughs> A może to ja?
Kadet był u mnie, bo nagrywaliśmy film na jego kanał, który nie wyszedł, bo jest głupi.
Czyli nie ma dowodów.
Ale mam dowody, mam na komputerze nagrania z tego dnia.
O właśnie.
I on bawił się AI i użył mojego głosu z moich filmów.
Ciekawe.
<laughs> Tak było, nie zmyślam.
Krzysiu, nie ma czegoś takiego jak AI. To jest wszystko kłamstwo Elona Muska.
To nieprawda.
On się
Sam zaorał się. Przecież to jakbyś normalnie jakbyś...
sam dołki pod sobą kopie.
Właśnie tak.
Tak.
<laughs> Jakbyś był paliwem i nie miał paliwa.
Nie miał paliwa.
<laughs> Dobrze.
Ale my paliwo mamy.
My paliwo mamy. W kabriolecie. Kolejne pytanie. Może tak.
Kiedy salto na 75 subów?
Salto.
To jest dobre pytanie. Kiedy się nauczę? Zacząłem już naukę. Zacząłem.
Jak ci idzie?
Idzie mi tak, że już tak jakby spadam na nogi, jak robię to salto w przód. Tylko nie mam tak jakby tego momentum jeszcze, żeby się obrócić, tylko spadam na plecy potem, nie?
Mhm.
Tak.
Ale myślę, że to jest kwestia takiego miesiąca i będzie ten specjal.
Tak?
Tak.
To w takim razie czekamy.
O, myślę, że możemy pokazać klip z naszej <laughs> podróży tutaj.
Myślę, że tak. Myślę, że wleci taki backstage'owy filmik cały.
Tak, teraz.
Teraz.
Tu.
Tu?
Pojawi się też na kanale cała wersja.
Albo tu. Z tyłu.
Z tyłu!
O!
O!
Przeniesiemy się z Krakowa do kabrioletu.
<laughs> No,
No.
myślę, że podcast jest fajny, ten coffee.
Zamocujemy mikrofon na maskę.
<laughs> Genialne, no. I będzie Peugeot mówił, grał.
Peugeot. Albo ja mogę trzymać też w ręce mikrofon.
Na masce?
Tak. Będę siedział na masce z mikrofonem.
Pewnie. A jak ja będę widział drogę?
Nie będziesz widział.
Dobra.
Będziesz nie widział.
Widzowie mogą nie wiedzieć, kim jest Kuba. I czy Kuba będzie stałym gościem podcastu. <laughs>
<laughs> To jest ciężkie pytanie.
Zależy, ile płacą, tak?
Zależy, bo to też jest biznes, tak? To nie jest, że robimy ten podcast za darmo. Dostajemy za to pieniądze.
Ile dostałeś?
Dostałem właśnie ciasto, pizzę, pyszne ciasteczko i nagrodę, którą odbiorę <laughs> po podcaście. Ktoś dzwoni.
Mamo!
Mama!
Zostajesz tu.
Dzień dobry, mamo. Jesteś na podcaście.
Halo?
Halo? Chciałabyś coś powiedzieć na podcaście moim?
Na twoim podcaście nie.
Nie?
Ale chciałabym, tak, chciałabym pozdrowić Karam Harb i chciałabym wiedzieć, gdzie on mieszka, bo chciałam mu wbić na chatę.
A chcesz kogoś pozdrowić? No. Pewnie. Aha, no dobra. No mogę ci ogarnąć jego adres. Uwaga, Karam Harab
Karam Harb.
to jest Izraelita tego typu.
Drus.
Druz, właśnie tak. Taka mniejszość narodowa, etniczna. I właśnie dzięki moim niesamowitym kontaktom zlokalizuję go. <laughs>
Po prostu do niego napiszesz.
No, weź go zlokalizuj, namierz go, bo chcemy mu wbić na chatę i zbić piątkę.
Pewnie. Dobra.
Nie ma sprawy, mamo. To pa.
No, siemandero, czekam, pa.
Pa.
Co to było?
Dzwonił nasz kontakt.
Dzwonił nasz kon... O Jezu.
Oj, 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 ale lata.
Na szczęście złapałem. <laughs>
Refleks chudego byka.
No co?
Wynosimy kanapę z Krakowa.
Tak.
A co chcesz zrobić?
No już jesteśmy w aucie. Tu jest auto z tyłu. Przenieśmy się do auta.
<laughs>
Było, już nie ma.
Jak nie ma?
Już nie ma.
Wysiedliśmy.
Wysiedliśmy?
No.
Tak, jesteśmy teraz w Myślachowicach.
O nie.
Myślałem, o nie.
Mam smutne historie związane z tą wsią.
Opowiedz.
Rok temu, w wakacje, był pewien mecz. Odbył się on na boisku w centrum wsi. No i pomiędzy boiskiem jest remiza, jest parking, na którym stoją auta, kibole i inni ludzie.
Uuu.
<laughs> I dopiero później jest szatnia. No i podczas... A, i to był mecz oczywiście UKS Błyskawica.
<laughs>
<laughs> Myślachowice z kamieniem.
Kamieniem jakim?
Kamień.
Kamień.
Zaraz znajdę. No i podczas gdy jeden zawodnik... UKS Błyskawica Kamień. I podczas gdy jeden zawodnik opuścił boisko i udał się w kierunku szatni, no dostał ogłuszenie ze strony UKS-u Błyskawice.
O Jezu.
No właśnie można powiedzieć, że dostał błyskawicę. <laughs> Błyskawiczne uderzenie. I wtedy zauważyli to też inni zawodnicy i kibice Kamienia dołączyli się do tego. No i skończyło się na tym, że przyjechało kilka policji, karetka. Przeczytam nagłówek. Myślachowice, koło Trzebini. Dantejskie sceny po meczu A-klasy. Doszło do bójki. Kibic wyciągnął broń. Dwie osoby zatrzymała policja. Prawda.
Jezu.
Wyciągnął gazówę. Była ona... Ej, wyłączyło się.
Nie.
Nie.
Nie, jeszcze
Miało być 7 minut.
minęło. To się prawie
A co bardziej się zatrzymało? I od razu będą gazówę i strzelało. <laughs>
Synchronizacja, zróbcie. Raz, raz, raz.
Raz, raz. Raz, raz.
Nie wycinamy tego.
<laughs> Dokładnie. Dantijskie sceny po meczu A-klasy. Doszło do bójki. Kibic wyciągnął broń. Dwie osoby zatrzymała policja. To wszystko to jest prawda. Broń to była gazowa. Jeden z kibiców lub zawodnik, tego nie jestem pewien, <laughs> albo obaj, dostali pociskiem z gazówy pod oko. Dlatego musiała też tam przyjechać policja. A wręcz kilka.
Matko Bosko.
Tu są zdjęcia chyba. Powinny być zdjęcia, a jak nie, to ja zaraz znajdę zdjęcia, bo ja mam zdjęcia. <clears throat> Znajdziemy zaraz zdjęcia.
Czy ty miałeś tą gazówę?
Niestety to nie byłem ja. <laughs> Mhm.
Mhm. No to wyjeżdżamy z Krakowa chyba, nie?
A my jesteśmy w Myślachowice.
No dobra, no.
Myślowicach już jesteśmy.
Co z Myślachowic?
Druga część Myślachowic. Po drugiej stronie wsi. Ulica Polna. Jest w internecie piękny film, na którym są pokazane kilka osób. Jest gwiazda tego programu, proszę Państwa, jest gwiazda. Jest osoba, która zeruje 0,7 alkoholu.
07?
0,7.
Ale nie takie.
Twoje ulubione koleżanki.
Ohohoho!
To w końcu 15 czy 14? 16.
Dla ciebie to nie ma znaczenia. 0,7 alkoholu wysokoprocentowego. 35 sekund. <clears throat> Jest i 35 sekund.
35 sekund?
Możemy tutaj band.
<laughs> Jak to walnęło?
Już tu wpisujemy 0,7 w 35 sekund.
Ja to chyba widziałem, ja nie wiedziałem, że to jest w Myślachowicach.
To jest w Myślachowicach.
Widziałem.
Rozgrzewka. No, uwaga. Zakręćmy ją. Jezus Maria. Teraz już. Cicho, cicho. Nie, teraz cisza, teraz cisza. Kręcimy, uwaga, dajemy. Podejdźmy, podejdźmy.
Jest skupiony.
Jest skupiony. Ta osoba nadal żyje. Ma się dobrze.
Przyjął pozycję siedzącą. Idzie.
Ej, Gawron.
Nie zatrzymuje się.
To jest bardzo dobry zawodnik.
Otwarł gardło. Już pół butelki nie ma.
Ej, Cody, miało być uczciwie.
Uczciwie ma być. Właśnie tak, tam jest nawet sędzia jakiś właśnie ten.
Tak.
Jest skupiony na zadaniu. On wie, co ma teraz zrobić, tak?
Oczywiście jest to zawodnik klasyczny. Także zamiast słodkich napojów popija to wodą.
No właśnie, to też punkty za styl.
Tak. I teraz łyk wody. I można lecieć dalej w balet.
O, łyczunia wziął! Wow, profesjonalista.
To nie są łatwe rzeczy.
Naprawdę nie są łatwe rzeczy. Oklaski powinny być.
Naprawdę.
Naprawdę, no.
Może przenieśmy teraz w inne miasto, do innego miasta.
Olkusz?
Olkusz.
Zwiedzamy Polskę.
Widziałem dzisiaj filmik sprzed 12 lat, jak jest to rondo w Olkuszu,
Oj, oj.
Tak.
jak jest Mak, nie?
Tak.
Mak, Carrefour, małe rondo.
I jest takie małe rondo obok.
A no, no.
Jest.
Tam Polonez 12 lat temu palił gumę.
Myślę, że musimy to zobaczyć.
Myślę, że tak.
Znajdziesz?
Znajdę.
Ale to jest już chyba w takim razie klasyka.
Myślę, że właśnie to jest klasyka już.
Zabytek. A to jest ktoś z twoich znajomych?
Ja mam dużo znajomych, ale jednak nie. O, nawet mam tutaj, było skopiowane.
Jednak nie.
Znaczy...
To chyba idealnie na tą okazję.
Cyk.
Musimy to wykorzystać.
I teraz ciach ładuje się z tyłu. A my oglądamy razem z wami.
Ja umieram w środku.
No widzisz. Daję miodu. Dwuja i gazu do chuja. <laughs> To jest ten polonez tam daleko, nie?
Widzę, widzę, widzę. No ciężko takiego cyka nie zauważyć.
Patrz, co będzie teraz robił. No właśnie. Strzała jest potężna. O, widzisz.
O, rozgrzewa się.
Zaczął. Rozgrzewa opony. Patrz, cofa. Żeby mieć większe pole do popisu. I widzisz, jak pali. Nie ma już przelewek. Tutaj tamtego drugiego przed nim tak zadymiło.
To już jest zawodnik liga. Pierwsza klasa.
Nie, nie widać go, nie?
Buch maszynę.
Buch maszynę. Ma fajne trąbki. No właśnie, fajne ma trąbki.
No tutaj też ktoś to zauważył.
Nara.
Dopiero się rozkręcamy.
Nie mam jak wyjść.
<laughs> No właśnie.
<laughs> On nie wyjdzie stąd teraz.
On stąd nie wyjdzie.
O.
Wyszedł.
Wyszedł. No to dziękuję za podcast.
Dziękuję bardzo.
Miło się współpracowało. Myślę, że znajdziemy brudy na Krzysia.
Myślę, że jak najbardziej.
Jak najbardziej.
I do następnego razu.
A ci zasłania mikrofon twarz.
<laughs> Dobra.
Zajebiście.
Kończymy.
Kończymy.